Dzień dobry, moi drodzy. Mamy poniedziałek. Trzeci dzień pobytu w Bogdance. Godzina 8 rano. I trzeba wstawać. Robić kawę i iść na śniadanko. Jak za oknem? No pięknie. Wczoraj wieczorem miałem jeszcze iść na stołówkę, zobaczyć w jadłospis, co jest na śniadanie dzisiaj. I zapomniałem. Wyobraźcie sobie, że północy myślałem o tym, jaki jestem głodny i co jest na to śniadanie. Nie mogę się doczekać. Śniadanko zjedzone. Tak jak mówiłem, nie mogłem się doczekać, bo byłem naprawdę głodny. No i teraz trzeba to rozchodzić. Pogoda piękna. No to idziemy sobie na plażę, ale tym razem nie zejściem przy hotelu Zalewski, tylko z tyłu, za Bogdanką. I nie chcę się tutaj ostatecznie w żaden sposób zapierać, obiecywać. Ale miałem iść wczoraj wieczorem z wykrywaczem, nie chciało mi się, powiedziałem, że pójdę rano. Rano się obudziłem, nie chciało mi się. Więc dzisiaj już ostatecznie muszę wieczorem iść czegoś poszukać. <coughs> Tak wcześnie rano, że jeszcze kompletnie nikogo nie ma. Nawet takich pierwszych spacerowiczów pośniadaniowych. No zobaczymy jak na plaży, czy już są ci słynni parawaniarze, którzy leżą od 6 rano. Fajnie jak się wejdzie w las, czuć taki przyjemny chłodek, rześkość.
Jakoś teraz to chodzenie po plaży nie jest takie męczące jak z tym plecakiem. Może dlatego, że nogi nie są zmęczone i poobciskiwane. Ale prawda jest taka, że jakbym miał iść w takiej temperaturze, jak jest teraz, no to bym chyba tak daleko nie zaszedł. Na pewno bym tak daleko nie zaszedł. Spacer pośniadaniowy, spalający kalorie, zakończony zakupem wafli. A co tam? Będą do kawy za jakiś czas. Słuchajcie, to jest naprawdę niewiarygodne, ale kolejne pół dnia przesiedziałem w pokoju. Mam jakiś taki dół energetyczny, że naprawdę nawet mi się nie chce wychodzić. Ten upał się jeszcze do tego przyczynia mocniej. No i jest godzina 16 już prawie. No i ogarnąłem się, wykąpałem i stwierdziłem, że pójdę na spacer i coś zjeść. I właśnie wtedy zaczął padać deszcz. Bo ja akurat teraz chcę wyjść. Poubierałem się w kurtkę, bo padało i było mnóstwo chmur, to teraz wyszło słońce. I wyglądam jak debil. Dobra, to obiad będzie w miejscu, w którym bywałem kilka razy, bo tutaj jest Czary Mary. W tej drugiej części jest restauracja wietnamska. I tu akurat nigdy nie jadłem. Więc dzisiaj sobie zjemy kurczaka na ostro z ryżem. Cenowo dość przystępnie, więc mam nadzieję, że będzie i smacznie. Jest mój kurczaczek. Nawet nie najgorszy. Znaczy, dobry. Całkiem dobry. Wcinam.
Kurczaczek w restauracji Wietnamka spożyty. No nie powiem, jest ok. Na początku myślałem, że jest tam więcej warzyw jak tego kurczaka, ale zwracam honor. Było dobre. Czy jest to warte 30 zł? Przy tych cenach, jakie są w tej chwili, to myślę, że to i tak była dobra cena. No i było smaczne. To jest najistotniejsze. No i idę do tego portu. Tylko nie wiem, czy po raz kolejny nie dam jakiejś gały, bo teraz już się zachmurzyło na maksa. I to takie ciemne chmury. Nie wiem, czy nie będę uciekał potem stamtąd. Bo jak już przejdę na tą drugą stronę, to tam już nie będzie się gdzie schować. No ale co tam? Cały dzień nie nagrywałem, to może nagram, jak ciężko zmoknę chociaż. No myślę, że tam już pada. Tam już pada, więc zanim bym tam doszedł, to już by mnie złapało. Jak nie dzisiaj, to pójdziemy kiedy indziej. Plaża pustoszeje, skoro nie ma słońca. No i zaraz się wylęgną szukacze. A ja znowu odłożę to na sam koniec dnia, na wieczór i się okaże, że gówno znajdę. Aha, zaczyna kropić. Zaczyna kropić, więc trzeba będzie uciekać. Idzie ktoś z wykrywką, czy jeszcze nie? Jeszcze nie. Ale teraz zobaczcie. Tam jest niebieskie niebo. A tu się robi szaro, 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 a tu już jest czarna dupa otchłani. I stamtąd idzie deszcz. Nie czekam. Nie mam zamiaru moknąć. Aha. Nie zdążyłbym nawet dojść do mostku na drugą stronę. I już bym był kompletnie mokry. Chyba takie morze jest właśnie najfajniejsze. Jak szedłem sobie wzdłuż tej plaży i było tak cicho i spokojnie i pusto.
Można wtedy ze spokojem podziwiać majestat morza i delektować się widokami, szumem fal. Raz na jakiś czas jakiś stateczek może przepłynie albo kuter. No jest pięknie. Nic więcej do szczęścia nie potrzeba.
A few moments later.
A stamtąd szedłem właśnie ostatnio. I szedłem, i szedłem, i szedłem i widziałem te punkty nawigacyjne od dawien dawna. Cały czas miałem wrażenie, że idę, a one się ode mnie oddalają. No i wtedy nie miałem siły na to, żeby przyjść tutaj na tą główkę falochronu, a teraz idę, bo jest jedyna okazja, czy jedyna, jest okazja, bo wtedy nie można było, jak był stary falochron, żeby dojść do samego końca. Idę. Obłazimy. Normalnie jest tak fajnie, że was nie wpuszczę tutaj, żebyście zobaczyli. Nie no, mega, naprawdę mega. To jest fajne, że od tej strony, jak się jest, to ten port wygląda zupełnie inaczej. Z innej perspektywy. Ale wszedł pełnym ogniem.
It's all over us, like I always was, like I always was. Shaped by the clearest blue, but it's not enough. It's not enough, not enough.
Na kolację zamówiliśmy coś bardzo zdrowego. Warzywa w cieście z dodatkiem mięsa, czyli po prostu kebab. Ale warzywa w cieście z mięsem brzmią lepiej niż kebab. Zdrowiej. Teraz ja nagram, jak Margarita nagrywa, patrzcie to.
7 rąków rosła na
Po co jest kapelusz od tequili? Służy do nakładania soli. Po co lizać brudną rękę, jak można mieć sól na kieliszku? Just... To jest takie easy.
Miałem iść z wykrywaczem na plażę.
Cześć!
Jakbyś chciał sam ze sobą pobyć, to nie.
Nie da rady. <laughs> Tak, wiem, nie widać mnie w ogóle. Dzień trzeci mamy zakończony. I zakończyliśmy nie poszukiwaniami, tylko wizytą w barze na piwku, a może na dwóch piwkach. No i tyle. No i chyba jutro rano będę musiał iść na te poszukiwania, bo aż mi głupio. Można w takim razie iść do pokoju i kończyć trzeci dzień pobytu. Poniedziałek. I widzimy się rano. Może na plaży, może z wykrywaczem. Jak wstanę oczywiście. Trzymajcie się i do jutrka.